Kochana duszo, to co zaraz przeczytasz, może zmienić Twoje spojrzenie na całą sytuację, bo to, co anioły pokazują mi w tej chwili, nie jest już tajemnicą. On już dokonał wyboru. W ciszy, bez słów, bez ogłaszania tego światu, ale jego serce już podjęło decyzję. I co najważniejsze, wszystko zmierza w jednym, nieuchronnym kierunku do małżeństwa. Może jeszcze tego nie widzisz. Może jego zachowanie nadal jest pełne sprzeczności. Może raz się zbliża, a potem znów oddala. Ale to nie zmienia faktu, że wewnętrznie jego decyzja już zapadła. On cię wybrał. Z całą niepewnością, z całym strachem, z całym ciężarem, jaki niesie za sobą prawdziwa miłość. Bo to nie jest uczucie lekkie czy przypadkowe. To coś, co w nim dojrzewało długo, może zbyt długo, ale teraz osiągnęło punkt, z którego nie ma już odwrotu. Czy zauważyłaś, że jego oczy szukają ciebie, nawet gdy wokół są inni? Że jego milczenie mówi więcej niż tysiące słów? Że kiedy się uśmiechasz, jego twarz łagodnieje, jakby nagle cały świat się zatrzymał? Anioły pokazują mi jego duszę, pełną sprzecznych emocji, pełną niewypowiedzianych pragnień, ale też gotową na to, co nieuniknione. I choć próbuje jeszcze udawać, że wszystko jest jak dawniej, jego serce już nie pozwala mu wrócić do poprzedniego stanu. Zanim przejdę dalej z tą wiadomością, napisz teraz w komentarzu to zdanie jako mantrę. Zasługuję na miłość, która wybiera mnie każdego dnia. To ważne, byś teraz to poczuła i pozwoliła, by energia tej prawdy weszła do twojego życia. Teraz, kontynuując wiadomość. Może boisz się, że to wszystko to tylko twoje wyobrażenie. Może tłumisz w sobie nadzieję, bo nie chcesz znów się zawieść. Ale anioły proszą cię, byś na moment zostawiła logikę i racjonalność. Bo miłość nie zawsze przychodzi w sposób przewidywalny. Czasem przychodzi jako szept w nocy, spojrzenie przez ramię, impuls, którego nie da się zignorować. I właśnie to on teraz czuje. Impuls, który każe mu działać. Potrzebę, która staje się coraz silniejsza. Tęsknotę, która nie daje mu spokoju. Jest w nim wiele lęku. Lęku przed odpowiedzialnością, przed zmianą, przed tym, że to uczucie jest tak wielkie, że może go pochłonąć. Ale jeszcze większa od lęku jest jego potrzeba bycia przy tobie. I to właśnie ta potrzeba, nie nagła, nie emocjonalna, ale głęboka i cicha, prowadzi go ku decyzji, która zmienia wszystko. Anioły pokazują mi, że on rozważał wiele opcji. Mógł odejść, mógł zamknąć się w sobie, mógł wybrać spokój zamiast miłości. Ale coś w nim nie pozwoliło mu tego zrobić. Jakaś niewidzialna nić trzyma go przy tobie. I teraz już wie, że to nie przypadek, że to nie jest fascynacja, To coś znacznie silniejszego. To powołanie serca. Możliwe, że to uczucie narodziło się powoli, że nie było eksplozji ani fajerwerków, ale teraz jest jak rzeka, której już nic nie zatrzyma. I choćby próbował jeszcze raz uciec, nie da rady, bo dusza wie, kiedy spotka drugą duszę, a jego dusza zna twoją. Ale zanim zrobi ten krok, zanim wypowie słowa, których tak długo się bał, musi jeszcze coś przepracować. Anioły pokazują mi, że on wciąż walczy ze swoimi przeszłymi ranami. Może ktoś kiedyś go zranił, może ktoś odszedł, gdy najbardziej potrzebował bliskości. I dlatego teraz tak bardzo boi się zaufać własnemu sercu. Ale nawet ten strach nie jest już wystarczający, by go zatrzymać. Kochana, wiedz, że on cię obserwuje, nie tylko oczami, ale całą swoją duszą. Widzi, jak rośniesz, jak się rozwijasz, jak nie przestajesz świecić swoim wewnętrznym światłem, mimo wszystkich trudności. I choć może nie mówi tego wprost, właśnie to go przyciąga do ciebie coraz bardziej. Twoja siła, twoja łagodność, twoje serce, które mimo wszystko pozostaje otwarte. On czuje, że czas mu się kończy, że jeśli teraz nie podejmie decyzji, może stracić coś, czego nie da się odzyskać. I dlatego ten ruch, który zrobi, będzie odważny, może nawet szokujący, ale będzie prawdziwy. Anioły mówią mi, że on już widzi cię jako część swojego życia, jako kogoś, z kim nie tylko chce dzielić dni radosne, ale i te trudne. On nie szuka już chwilowego uniesienia. On szuka czegoś, co będzie trwałe, bezpieczne, prawdziwe. Dlatego wszystko zmierza do tego, co nieuniknione. Małżeństwo. Nie z przymusu, nie dla pozorów, ale z głębokiego przekonania, że tylko ty potrafisz dotknąć jego duszy w sposób, którego nikt inny nigdy nie zdołał. On już podjął decyzję w sobie. Teraz wszystko zależy od odwagi. Od chwili, w której zrobi ten pierwszy krok. Ale nie miej wątpliwości. Ten krok nadchodzi. I gdy on go zrobi, świat się zatrzyma. Bo to nie będzie zwykłe wyznanie. To będzie początek czegoś wielkiego. Czegoś, o czym oboje, choć może w ciszy, marzyliście od dawna. Anioły mówią mi, że ten czas nadchodzi szybciej niż myślisz i że jesteś gotowa. Nawet jeśli jeszcze nie wiesz, co odpowiesz, twoje serce już zna prawdę. Są chwile, w których wszechświat zaczyna mówić głośniej niż kiedykolwiek wcześniej. Nie przez słowa, ale przez znaki. Przez to, co nazywasz przypadkiem, przez drobne synchroniczności, które wydają się zbyt precyzyjne, by były tylko zbiegiem okoliczności. I właśnie teraz te znaki zaczynają się pojawiać. Coraz wyraźniej, coraz częściej, coraz intensywniej. Bo anioły chcą, abyś wiedziała, że jego dusza cię wzywa. Bezpośrednio, świadomie lub nie, ale wzywa cię całym sobą. Możliwe, że ostatnio miałaś sny z jego obecnością. Albo słyszałaś piosenkę, która była wasza. Może zobaczyłaś jego imię w miejscu, gdzie się tego nie spodziewałaś. To wszystko nie jest iluzją. To wołanie. To energia, która nie daje się już dłużej ukrywać. Bo chociaż on milczy, jego serce już krzyczy.
Widzisz, on zawsze miał w sobie pewien mur. Nie chodzi tylko o przeszłość, ale o wzorce, które nosił przez całe życie. Może nauczono go, że okazywanie emocji to słabość. Może był świadkiem relacji, które się rozpadały i obiecał sobie, że nigdy nie pozwoli sobie na tak głęboką bliskość, żeby potem nie cierpieć. Ale ty to zmieniłaś. Z twoją obecnością przyszło coś nowego. Coś, czego nie rozumiał, co na początku nawet go przerażało. Pojawiło się uczucie, które nie miało instrukcji obsługi. Bo jak opisać to, że kiedy cię widzi, czuje spokój, jakiego nigdy wcześniej nie znał? Jak wytłumaczyć to, że twoje spojrzenie uspokaja jego lęki, a twoje milczenie mówi mu więcej niż 1000 słów? On próbował to zignorować. Próbował odsunąć się, zamknąć w sobie, odciąć. Ale miłość, prawdziwa miłość, nie daje się tak łatwo wymazać. Anioły pokazują mi, że w jego duszy toczy się teraz intensywna walka. Z jednej strony potrzeba kontroli, lęk, przeszłość. Z drugiej pragnienie, uczucie, głos serca. I to drugie zaczyna wygrywać. Coraz częściej łapie się na tym, że myśli o tobie w momentach zupełnie nieoczekiwanych, że jego ciało reaguje, gdy ktoś wypowiada twoje imię, że czuje pustkę, gdy cię nie ma, pustkę, której niczym innym nie może wypełnić. Teraz, zanim pójdziemy dalej z tą wiadomością, napisz w komentarzu 444, aby przywołać ochronę i prowadzenie. Anioły proszą cię, byś nie traciła wiary. Wiem, że mogło być wiele rozczarowań. Wiem, że czasem bolało, ale każda ta chwila miała sens. Każda była cegiełką, która prowadziła do tego momentu. Bo tylko przechodząc przez cień, można naprawdę docenić światło. A światło już się zbliża. On myśli o przyszłości. Może nie mówi tego głośno, może jeszcze się tego boi, ale w jego wyobrażeniach pojawiasz się ty. Przy stole, w domu, który razem stworzycie. W codzienności, która staje się święta tylko dlatego, że jesteście razem. On widzi cię jako część jego życia. Nie na chwilę, na zawsze. Ale zanim zrobi ten krok, potrzebuje jednego. Znaku, że ty nadal czekasz, że drzwi nie zostały zamknięte na zawsze, że twoje serce nie zgasło całkowicie. Bo on się boi, nie odrzucenia, ale tego, że może już być za późno. Dlatego anioły proszą cię, byś była gotowa. Nie chodzi o działanie, nie chodzi o pierwsze kroki. To on je zrobi. Ale chodzi o otwartość serca. O zgodę na to, że ta historia jeszcze się pisze. Że wszystko, co się wydarzyło, było tylko prologiem. Możesz się zastanawiać, a co jeśli znowu mnie zrani? Co jeśli to tylko kolejna iluzja? To naturalne. Każda dusza, która kochała, zna ten lęk. Ale anioły mówią, nie lękaj się tego, co czujesz. Twoje uczucia są twoją siłą, nie słabością.
A jego przemiana, nawet jeśli powolna, jest prawdziwa. On się zmienia. Dla siebie, dla ciebie, dla miłości. To nie będzie bajka bez wyzwań, ale będzie prawdziwa. I to właśnie czyni ją piękniejszą, bo nie chodzi o perfekcję, chodzi o obecność. O to, że gdy przyjdą trudności, on już nie odejdzie. Bo teraz wie, że to, co między wami, jest czymś, co dostaje się raz w życiu. I że głupotą byłoby to stracić. Anioły pokazują mi, że jego dusza przygotowuje się do wyznania. Może to być słowo, gest, wiadomość. Może coś z pozoru zwykłego, ale niosącego ogromną prawdę. A kiedy to nastąpi, będziesz wiedziała. Twoje serce to rozpozna, bo nie da się pomylić głosu miłości. Kochana, czas się zbliża i choć jeszcze nie wiesz, jak wszystko się ułoży, w głębi duszy już czujesz, że coś się zmienia, że energia zaczyna się poruszać, że coś dojrzewa. To on, to jego serce, to jego decyzja. A wszystko zmierza do miejsca, gdzie miłość nie musi się już chować. Do małżeństwa, które nie będzie tylko formalnością, ale świętym połączeniem dwóch dusz, które długo szukały i w końcu się odnalazły. W ciszy, którą niesie noc, gdy wszystko wokół zamiera, a świat przestaje krzyczeć, on myśli o tobie. W tych chwilach, gdy nie musi już nikomu udowadniać siły, gdy nie musi ukrywać emocji, właśnie wtedy jego dusza wraca do ciebie. Nie do obrazu, nie do wspomnień, ale do obecności, do energii, do uczucia, które nosi w sobie, choć przez długi czas próbował je wyciszyć. Anioły pokazują, że coraz częściej czuje niepokój, który nie jest strachem, ale potrzebą. Potrzebą bycia bliżej, potrzebą bliskości, potrzebą zrozumienia. To uczucie narasta w nim każdego dnia i chociaż nadal może sprawiać wrażenie zamkniętego, w środku wszystko w nim krzyczy, bo serce, które wie, gdzie należy, nie potrafi już dłużej milczeć. Zanim przejdziemy dalej z tą wiadomością, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz. To pozwala nam dalej tworzyć dla ciebie treści pełne sensu. Kontynuujemy wiadomość. Możliwe, że niedawno poczułaś coś niespodziewanego, jakby jego energia nagle otoczyła cię znikąd. Może był to sen, może poranny impuls, może uczucie, którego nie potrafiłaś wyjaśnić. To nie przypadek. On również to czuje, bo dusze, które są połączone, zawsze odnajdują się w najcichszych momentach. Wewnętrznie on już podjął decyzję. Jego rozterki nie dotyczą tego, czy chce z tobą być. One dotyczą tylko jednego. Czy ty jeszcze go przyjmiesz? Bo wie, że nie może już dłużej grać w grę unikania. Zbyt długo pozwalał, by czas płynął, a ty stawałaś się coraz silniejsza, coraz piękniejsza, coraz bardziej niezależna. I choć to go fascynuje, to jednocześnie przeraża.
Bo co, jeśli jesteś już tak silna, że nie potrzebujesz go wcale? Anioły mówią, on nie szuka kobiety, która go potrzebuje. On chce być z tą, która go wybiera. I ty jesteś właśnie tą osobą, która mogłaby iść przez życie sama, ale wybiera dzielić to życie z kimś, kto rozumie głębokość miłości, nie tylko jej powierzchowność. W jego sercu jest obraz, który często się powtarza. To niewielkie sceny z filmów, niespektakularne momenty, to drobiazgi, poranna kawa, twoja ręka na jego ramieniu, cisza, w której nie trzeba mówić, bo wszystko już jest zrozumiane. On nie marzy o bajce, on pragnie prawdy. A prawda jest taka, że tylko przy tobie czuje się domem. Nie myśl, że on tego nie zauważył. Twojej cierpliwości, twojej wyrozumiałości, twojej siły, by nie gonić, ale też nie znikać całkowicie. Tylko kobieta o wielkim sercu potrafi dać przestrzeń i jednocześnie pozostać obecna w tak subtelny sposób. I właśnie dlatego on nie przestaje o tobie myśleć. On zaczyna rozumieć, że szczęście nie polega na idealnych okolicznościach, ale na osobie, przy której nawet najprostsze chwile stają się świętem. Ty jesteś tą osobą. Dlatego coraz częściej, gdy zamyka oczy, widzi ciebie. W planach, przyszłości, w chwilach, które dopiero mają nadejść. Anioły pokazują, że on szykuje się na rozmowę. Jeszcze nie dziś, może nie jutro, ale już buduje w sobie odwagę, żeby wypowiedzieć to, co długo tłumił. To będzie rozmowa inna niż wszystkie. Bez maski, bez dystansu. Prawdziwa. Powie ci, że żałuje, że się bał, że uciekał, ale w każdej tej ucieczce szukał ciebie. I wtedy wszystko stanie się jasne. Bo nie chodzi o to, żeby on był idealny. On nie będzie. Ty też nie musisz być. Ale chodzi o to, że oboje macie już dość relacji, w których trzeba coś udawać. A wasze połączenie jest inne, jest głębsze, jest autentyczne. Czy wierzysz jeszcze, że możliwe jest małżeństwo oparte na prawdzie, a nie na iluzji? Bo anioły mówią, to się zbliża. I to nie jako nagroda, ale jako naturalny krok dwóch dusz, które wreszcie są gotowe iść razem. W świetle, nie w cieniu. On już wybrał. A teraz robi miejsce w swoim życiu. Może powoli, może niepewnie, ale konsekwentnie. I robi to nie z obowiązku, ale z miłości. Z tej miłości, która nie szuka poklasku, ale spokoju. Która nie krzyczy, ale trwa. Która nie musi być spektakularna, bo sama jej obecność przemienia wszystko. I choć może się jeszcze wahać, to jedno jest pewne. On już nie potrafi wyobrazić sobie przyszłości bez ciebie. Są momenty, w których nie da się już udawać. W których nawet najbardziej opanowana twarz zdradza to, co dzieje się w sercu. I właśnie w takim momencie on teraz się znajduje.
Już nie potrafi ukrywać spojrzenia, które przedtem uciekało. Już nie może kontrolować emocji, które wcześniej próbował zamknąć pod powierzchnią. Wszystko, co było tłumione, zaczyna wypływać. Cicho, stopniowo, ale niepowstrzymanie. On już nie jest tym samym człowiekiem, którym był, gdy próbował odsunąć się od ciebie. Wtedy działał z lęku. Teraz zaczyna działać z potrzeby serca. A to wszystko dzieje się nie dlatego, że ty coś zrobiłaś, ale dlatego, że twoja obecność dotknęła jego duszy na poziomie, którego nie potrafi zracjonalizować. Czy zastanawiałaś się, dlaczego ta historia trwa tak długo? Dlaczego mimo wszystko nadal istnieje ta nić, która was łączy? Dlaczego pomimo ciszy, oddalenia, a może i prób ułożenia sobie życia na nowo, to uczucie wciąż jest żywe? Anioły mówią, to dlatego, że ta więź nie powstała z powierzchownego zauroczenia. Ona zrodziła się z głębokiego rozpoznania dusz. Ty i on widzicie siebie nawzajem nie takimi, jakimi pokazujecie się światu, ale takimi, jakimi jesteście naprawdę. I to właśnie ta prawda sprawia, że on już nie potrafi dłużej trwać w zawieszeniu, bo jego serce bije w twoim kierunku. I każdy dzień, w którym nie jesteście razem, wydaje się coraz bardziej pusty. On zaczyna widzieć różnicę między tym, co chwilowe, a tym, co prawdziwe. Dostrzeżenie tego zajęło mu czas. Ale teraz już nie ma w nim wątpliwości. Ty jesteś tą, którą wybrał. Nawet jeśli jeszcze tego nie powiedział. Nawet jeśli boi się tego wypowiedzieć na głos. W środku ta decyzja już zapadła. Nie jest łatwo rzucić wszystko i iść za głosem serca. Wokół są ludzie, oczekiwania, zobowiązania, może inne historie. Ale on wie, że żadna z tych rzeczy nie przyniesie mu spokoju, jeśli nie będzie z tobą, bo spokój jest tam, gdzie ty jesteś. Anioły pokazują, że przygotowuje się do podjęcia kroku, który może zmienić wszystko. To nie będzie przypadkowe spotkanie. To nie będzie zwykła wiadomość. To będzie ruch oparty na wewnętrznym przekonaniu, że czas uciekania się skończył. Ale zanim to się stanie, on przechodzi wewnętrzną przemianę. Rozlicza się z przeszłością. Przebacza sobie błędy. Zaczyna rozumieć, że aby zbudować coś prawdziwego, musi najpierw wybaczyć sobie, że tak długo trzymał dystans. I ty też jesteś częścią tego uzdrowienia. Bo twoje przebaczenie, niekoniecznie wypowiedziane, jest energią, która go uzdrawia. Widzisz, czasem nie trzeba nic mówić, by serce usłyszało. I on już słyszy twoją gotowość, twoją otwartość, twoją cichą zgodę na to, by historia, która wydawała się skończona, mogła narodzić się na nowo.
Nie oczekuj, że wszystko będzie od razu idealne, ale oczekuj prawdy, bo on już nie chce grać ról, już nie chce udawać, że cię nie potrzebuje. I właśnie dlatego kieruje się ku temu, co nieuniknione, ku małżeństwu. Nie jako instytucji, ale jako decyzji dwóch dusz, które mówią sobie nawzajem: wybieram cię, codziennie, nawet gdy nie jest łatwo, nawet gdy boli, bo to, co mamy, jest prawdziwe. Anioły pokazują obraz jego duszy, wcześniej zagubionej, teraz skupionej. On już nie dryfuje, on już wie, dokąd zmierza. I dokądkolwiek by nie poszedł, jego serce i tak będzie prowadzić go do ciebie. Czy widzisz, jak wiele w nim się zmieniło? Nie potrzebujesz wielkich gestów, by to poczuć. Ta zmiana jest subtelna, ale głęboka. W spojrzeniu, w tonie głosu, w obecności. On przestaje być tym, kto odchodzi i zaczyna być tym, kto wraca. Nie z przymusu, ale z miłości. W tej chwili anioły proszą cię, byś zaufała. Nie logice, nie temu, co widzisz, ale temu, co czujesz, bo twoja intuicja już wie, że coś się zbliża. I nawet jeśli jeszcze nie wiesz kiedy, twoje serce już zaczyna się przygotowywać. Może będziesz chciała powiedzieć, zbyt długo to trwało. I to zrozumiałe, ale teraz nie chodzi o czas. Chodzi o prawdę. A prawda jest taka, że nawet jeśli wszystko było w zawieszeniu, to miłość nigdy nie zniknęła. Czy jesteś gotowa, by usłyszeć jego prawdziwe przepraszam? Czy jesteś gotowa, by usłyszeć jego wybieram cię na nowo? Bo on zbliża się do tego momentu. I gdy to powie, nie będzie już odwrotu. Anioły są przy tobie i prowadzą cię ku temu, co prawdziwe. W ciszy ostatnich dni, gdy wiele rzeczy zdaje się być w zawieszeniu, anioły szepczą jedno. Czas już nadszedł. Już nie ma odwrotu. Już nie ma miejsca na wątpliwości. On dokonał wyboru, który zmienia bieg tej historii. A ten wybór to ty. W jego sercu zapanował spokój, ale nie dlatego, że wszystko się już ułożyło. Ten spokój pochodzi z jasności, z poczucia, że nie musi już więcej szukać, że już znalazł, że dusza, którą jego serce wybrało, jest tuż przed nim. Czasami lęk przed stratą uczy nas, ile naprawdę coś znaczy. I właśnie to się z nim wydarzyło. Przez moment wydawało mu się, że cię stracił, że wszystko, co mogło być, zostało zatracone w milczeniu, w czasie, w oddaleniu. Ale zamiast odejść, to uczucie stało się silniejsze. Anioły mówią, że jego dusza dojrzała. Już nie chce uciekać. Już nie chce odkładać miłości na później. On wie, że prawdziwa miłość nie czeka wiecznie i że ta miłość, wasza, nie może być już ignorowana. Ona jest żywa i domaga się miejsca w rzeczywistości. On przechodzi teraz proces wewnętrznego zamknięcia wszystkiego, co niedokończone. Kończy to, co musi się zakończyć. Oddaje przeszłość temu, co było, aby zrobić przestrzeń dla tego, co nadchodzi. A to, co nadchodzi, jest początkiem czegoś świętego. Nie dlatego, że będzie idealne, ale dlatego, że będzie prawdziwe.
W twoim sercu być może nadal czai się cień wątpliwości. To naturalne. Po tylu zranieniach, po tylu ciszy, trudno zaufać od razu. Ale anioły proszą, nie opieraj się tej miłości. Ona przyszła, bo była zapisana, a teraz dojrzewa, by mogła się zamanifestować w realnym świecie. On widzi ciebie inaczej niż kiedyś. Nie tylko jako kobietę, która go porusza, ale jako tę, z którą chce dzielić każdy dzień. Nie tylko poranki pełne uśmiechu, ale też wieczory pełne zmęczenia. Nie tylko wzloty, ale też chwile trudne, bo wie, że z tobą wszystko staje się możliwe. Anioły pokazują mi obraz. Jego dłoń wyciągnięta w twoją stronę. Nie z litości, nie z potrzeby, ale z pragnienia. Pragnienia stworzenia życia, które będzie miało sens. Pragnienia, byś była nie tylko częścią jego wspomnień, ale przede wszystkim jego przyszłości. Już nie chodzi o gesty, już nie chodzi o romantyczne słowa. Chodzi o codzienność, o gotowość, by wspólnie budować dom. Nie tylko fizyczny, ale przede wszystkim emocjonalny. Przestrzeń, w której oboje możecie być sobą. Bez masek, bez walki, w prawdzie. Jego dusza już wybrała. I teraz ciało zaczyna za tym podążać. On może pojawić się nagle. Może to być telefon, który zaskoczy cię w najmniej oczekiwanym momencie. Może wiadomość, którą przeczytasz kilka razy, zanim odpowiesz. A może spotkanie, tak zwyczajne z pozoru, a tak przepełnione znaczeniem, że zapamiętasz każdy szczegół. I wtedy wszystko stanie się jasne. To nie będzie przypadek. To będzie odpowiedź. Na twoje modlitwy, na twoją cierpliwość, na twoją miłość, która nigdy się nie poddała. Anioły mówią, że ten moment, gdy on stanie przed tobą z prawdą w oczach, będzie momentem uzdrowienia. Dla niego, dla ciebie, dla wszystkiego, co między wami było rozbite. I choć nie da się cofnąć czasu, to można rozpocząć coś nowego, coś jeszcze głębszego, jeszcze prawdziwszego. On chce cię poślubić. Nie dlatego, że tak trzeba, ale dlatego, że nie wyobraża sobie innej przyszłości. On widzi ciebie jako partnerkę, żonę, powierniczkę, kobietę, z którą życie nabiera sensu. I nawet jeśli nie potrafi jeszcze znaleźć słów, by to wyrazić, ty to poczujesz. W jego spojrzeniu, w jego decyzjach, w jego obecności, która będzie inna niż wcześniej. Już nie pełna wahań, ale świadoma. Już nie pełna lęku, ale gotowości. On już się nie waha, bo kiedy mężczyzna naprawdę wybiera kobietę, to widać. W tym, jak ją traktuje, w tym, jak o nią dba, w tym, że już nie szuka nigdzie indziej. A on już przestał szukać. Anioły kończą tę wiadomość jednym przesłaniem.
Zaufaj, bo to, co miało być twoje, wraca do ciebie. Nie po to, by cię testować, ale po to, by zostać. Nie potrzebujesz robić nic więcej. Twoja obecność, twoje serce i twoja miłość już wszystko przygotowały. A teraz czas się spotkać. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonuje i czujesz, że dotyczy twojej sytuacji, napisz w komentarzu: wybieram miłość, która mnie wybiera każdego dnia. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeśli spodobała Ci się ta wiadomość, polub ją i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących treści. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.